Beata i Krzysztof poznali się na portalu My Dwoje. Oboje byli po czterdziestce, szukając miłości i przyjaźni. Ich pierwsza rozmowa była pełna śmiechu i zrozumienia, a oboje szybko odkryli wspólne pasje, które ich połączyły. Postanowili, że ich pierwszym wspólnym wyjściem będzie odkrywanie ukrytych zakątków Warszawy, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Odwiedzili urokliwe kawiarnie, gdzie rozmawiali o swoich marzeniach, a także o życiu po czterdziestce, dzieląc się swoimi doświadczeniami. Beata zafascynowana była sztuką, a Krzysztof uwielbiał historię, co sprawiło, że ich rozmowy były niezwykle inspirujące. Wspólne odkrywanie nowych miejsc stało się ich codziennością, a każde spotkanie było wyjątkowe. Każdy nowy zakątek, który odkrywali, zbliżał ich do siebie, tworząc niezapomniane wspomnienia. Z czasem ich relacja przerodziła się w coś więcej, a dziś są parą, która dzieli się wspólnymi pasjami i wzajemnym wsparciem. Ich historia pokazuje, że miłość może być odkrywana w najmniej oczekiwanych momentach. Zachęcamy do komentowania i dzielenia się swoimi doświadczeniami związanymi z randkami online. Odwiedź portal My Dwoje i przekonaj się, jak piękne mogą być takie historie miłosne.